Cześć kochani, witam Was w kolejnym materiale. Witam też moich nowych widzów, którzy, e, moich znajomych ze studiów, którzy ostatnio wyczaili, że nagrywam na YouTube i moja wielka tajemnica pękła jak bańka mydlana, ale może i lepiej. E, dzisiaj materiał o kosmetykach naturalnych. Będzie to materiał troszkę informacyjny, a troszkę z prośbą do Was, z apelem do moich widzów, do moich subskrybentów, żebyście pomogli mi w testowaniu kosmetyków firmy, z którą podjęłam współpracę i żebyśmy razem stworzyli recenzję. Ja Wam wyślę próbeczki, a Wy po jakimś czasie wyślecie do mnie informację zwrotną, jak dany produkt się Wam sprawdził i razem stworzymy taką dużą recenzję i albo nagram to w osobnym filmiku, albo pojawi się to w ulubieńcach. Myślę, że już w ulubieńcach marca, ponieważ w ulubieńcach lutego nie zdążymy, bo zostały tylko dwa tygodnie. Jeśli chodzi, chodzi o, chodzi o firmę, to jest to firma Love Me Green, bo to o nią takie duże halo. Skąd w ogóle zainteresowanie moje kosmetykami naturalnymi? Jak to wszystko się zaczęło? W mediach mamy ogromny boom na te kosmetyki, w prasie, więc postanowiłam, że ja, fanka kosmetyków drogeryjnych, spróbuję i zobaczę, czy rzeczywiście jest, te wszystkie opinie są pozytywne, są jak najbardziej trafione. Postanowiłam poszperać sobie, wygooglałam parę takich firm, gdzie można kupić kosmetyki naturalne w cenie, która nie przysporzy nas o zawał albo o ból głowy. I uzyskałam po prostu odpowiedź bardzo szybko, więc to jest ogromny plus dla firmy. Od właśnie firmy Love Me Green. Zapytałam panią w mailu, czy mogę uzyskać próbki dla Was i dla siebie, żebyśmy mogli razem potestować, a pani bardzo szybko, bo w ciągu dwóch dni od uzyskania maila, od uzyskania, od wysłania przeze mnie maila, odpowiedziała mi, że oczywiście próbki wyślę, do tego wyślę mi dwa pełnowymiarowe produkty, żebyśmy mogli sobie potestować i sprawdzić, czy produkty nam rzeczywiście będą odpowiadać. Co do firmy Love Me Green, tak jak mówię, kosmetyki naturalne, więc zero jakichkolwiek silikonów, parabenów, środków chemicznych, jakichś barwników, jakichś sztucznych środków zapachowych, wszystko na bazie stuprocentowych naturalnych składników pozyskiwanych w Kostaryce, czyli krainie naturą płynącej, po prostu to jest bomba pod względem naturalnym, jeśli chodzi o tą krainę. Stamtąd mamy, mają składniki, natomiast proces produkcji odbywa się w laboratoriach w Prowansji, we Francji i te kosmetyki trafiają, trafiają do naszych rączek. Co do asortymentu, to nie jest on jakiś ogromny, ale to co potrzeba, to na pewno tam znajdziemy. Po pierwsze, te wszystkie kosmetyki są podzielone na działy. Macie dział do pielęgnacji ciała, do pielęgnacji twarzy, do pielęgnacji włosów. Wszystko po prostu znajdziecie sobie wchodząc na stronę internetową. Ja Wam link puszczę pod spodem. I co? I po prostu macie tam różnego rodzaju kremy do twarzy, jakieś, jakieś skraby do ciała, balsamy, olejki, odżywki i szampony do włosów. Wszystko na bazie naturalnej, żeby po prostu pielęgnować tę wybraną przez nas partię naszego ciała. Do tego jeszcze postanowili Do tych składników naturalnych dołożyć również naturalne substancje zapachowe, żeby pójść w kierunku aromaterapii i sprawić, żeby po prostu nie tylko jak będziemy się pielęgnować, to żeby jeszcze na, wprawić się w dobry nastrój, bo wiadomo, że te wszystkie zapachy coraz częściej właśnie pomagają nam wyjść z wielu schorzeń, pomagają nam się odstresować, pomagają nam lepiej funkcjonować, dlatego też fajny pomysł, żeby połączyć te dwie receptury i stworzyć właśnie na tej bazie kosmetyki. Co do tego, co dostałam i co dostaliście Wy, to jeśli chodzi o pełnowymiarowe produkty, dostałam organiczny olejek relaksujący do masażu, który prezentuje się w ten sposób. On ma sto mililitrów i jest na bazie olejku z sezamu i olejku z moreli ekologicznych. Ma nam odżywić skórę, sprawić, żeby stanie się bardziej delikatna, że będzie wyglądać bardziej zdrowo. Pachnie nieziemsko, więc aromaterapia jak najbardziej działa. <laughs> Nie będzie działać przy, przy dozowaniu tego produktu. Więcej nic ja Wam nie powiem, bo nie stosowałam. Drugi produkt to jest organiczny skrab do ciała, który jest z pomarańczy ekologicznych i olejku arganowego. Nie odkręcę, ponieważ jest cały śliski, ale to pewnie z mojej winy, bo coś mi z niego wycieka. Ale pachnie też nieziemsko i wiadomo, jak to skrab pewnie będzie dobrze działał pod kątem ścierania martwego naskórka i ujędrniania naszej skóry. No i oczywiście uzyskałam dla Was próbki, próbki w formie takich kopert. I, i co? I w tych kopertach pozwoliłam sobie jedną zgwałcić i zobaczyć, co jest w środku. Są kremy do ciała, kremy do, czy balsam do ciała, kremy do twarzy, kremy, jakieś tam kremy pod oczy, krem do rąk i parę produktów właśnie w formie próbeczek, będących taką miniaturką ich pełnowymiarowych produktów. I cóż, co będę chciała od Was, abyście zrobili? Będę chciała, żebyście po prostu pod filmikiem dali mi znać, czy pomożecie mi, czy wyrażacie chęć pomocy mi właśnie w, produk- w testowaniu tych produktów. Więc po prostu napiszcie, że chcecie potestować albo że chętnie zobaczycie, jak te produkty wyglądają, jak sobie sformułujecie. Wasza sprawa. E, oczywiście musicie być moimi subskrybentami. Na wyrażenie zgody, chęci macie czas do przyszłego, do przyszłego, do tego czwartku, ponieważ będę wtedy wysyłać dosyć dużo paczek i zrobię to wszystko ekspresowo. E, I co? I, i, i będę chciała, żebyście właśnie później po przetestowaniu tych kosmetyków wysłali mi informację zwrotną, co o tych kosmetykach myślicie, żebyście, żebyśmy mogli razem stworzyć recenzję. I cóż, i to by było wszystko, moi kochani. Przypominam Wam jeszcze o konkursie, który trwa do północy, e, związany właśnie z rękodziełami, e, gdzie można wygrać bardzo fajne e, produkty, e, bardzo fajną biżuterię, więc też podlinkuję Wam pod filmikiem i zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Wysyłam Wam gorące, gorące buziaki. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!